Bo życie to teatr, ty dobrze o tym wiesz. Życie to teatr, zagrać też.
Przegląd Twórczości Teatralnej Życie to teatr uświetnia obchody Dnia Godności Osoby Niepełnosprawnej i jest formą aktywizacji osób poprzez sztukę promującą twórczość teatralną. Jego pierwsza edycja odbyła się w dwa tysiące piątym roku z inicjatywy Środowiskowego Domu Samopomocy przy ulicy Nowowiejskiej osiemnaście, który działa w strukturach Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Tczewie. Przedsięwzięcie to zapoczątkowało cykl spotkań teatralnych skupiających w kręgu sztuki niepełnosprawnych aktorów, nie tylko z województwa pomorskiego, ale także z innych rejonów Polski.
Życie to teatr.
Daje mi satysfakcję, że mogę wystąpić na dużej scenie.
No, po, a po, po krótko, występu po prostu da mi energię, siłę.
Deja to miłość.
No, po prostu ja się bardzo cieszę z tego, że, cieszę, cieszę się z tego, że występuję. No, po prostu czerpię z tego radość i już.
Teatr jest odskocznią od y, życia, codziennego życia i inaczej wtedy mogę coś y, się pokazać.
Lubię, jak możemy czasami wygrać.
To mi daje satysfakcję, że ludzie mogą zobaczyć, Spektakl.
Granie w teatrach daje mi jakąś dobrą rozrywkę, dobrą zabawę.
Radość, że ktoś jest ze mnie zadowolony to i że bardzo to lubię robić. Bardzo lubię grać to i bardzo lubię grać w przedstawieniach. To moje drugie hobby to jest moje.
Dzielę się emocjami.
Bo lubię po prostu grać tak w teatrach, w przedstawieniach. To mnie po prostu pasjonuje.
Nie ma, nie ma takiej roli, żebym nie zagrała.
Także można się nauczyć i pokazać ludziom, że można występować.
Kocham to.
Początkowo przegląd przeznaczony był jedynie dla uczestników ośrodków wsparcia, lecz na przestrzeni lat został rozszerzony o udział młodzieży, dzieci, rodziców, seniorów, sąsiadów. Tym samym nabrał on charakteru integracyjnego i stał się okazją do wspólnego przeżycia artystycznej ekspresji.
Dziadku, może być tutaj?
Szczególnie cennym wyzwaniem dla uczestników jest możliwość przełamywania osobistych barier, odkrywania swoich talentów, umiejętności oraz skorzystania z niepowtarzalnej okazji nawiązywania kontaktu z szerszą publicznością.
To jest stres, że w ogóle, że ludzie, jak patrzę, to mnie to peszy, trema mam taką, że
To wiadomo, że tremę jeszcze się ma przed tym, jak się ustanie na, wid- na widowni, jak patrzą, ale z radością to robię, bo to lubię.
Bo występ to występ. <laughs>
To jest taki bardziej humor mam, bo jak się coś dzieje, widzę, że to ja tak emocjonalnie do tego podchodzę, że aż cała płonę.
Nigdy nie mam stresu.
próbuję przełamać to całkiem.
No przede wszystkim, że patrzą na to i nie uciekają z tego spektaklu, który robimy, który występujemy i że brawa nam biją.
Owacje.
No lubię, jak na przykład yy, potem yy, klas, biją brawa, albo na przykład jak już kiedyś tam było, że yy, było po tych występach wszystkich, to zaczęli tam osoby mi tam gratulować i mówić, że y, ładnie, fajnie występujecie, co to za y, teatr, co to za y, sztuka i tam takie też wymiana, nie?
Najbardziej lubię owacje.
Jestem szczęśliwa, że oklaski są i w ogóle, że ludzie na mnie patrzą, że występuję razem ze z innymi ludźmi.
A ja lubię nas, aplausy na stojąco, jak publiczność stoi i nam klaszcze.
Ludziom podoba się to, co robimy, jesteśmy rozchwytywani.
Realizując ideę integracji, Przegląd Twórczości Teatralnej Życie to Teatr co roku wypełnia po brzegi salę widowiskową Centrum Kultury i Sztuki, gromadząc nie tylko osoby borykające się z niepełnosprawnością, ale także młodzież szkolną, seniorów i wszystkich obecnych chcących poddać się magii teatru. Przez okres trwania wszystkich edycji przeglądu na scenie wystąpiło około ośmiuset artystów, natomiast ich zdolności podziwiało ponad trzy tysiące widzów. Podjęta przed laty inicjatywa okazała się bardzo owocna i przyniosła korzyści na płaszczyźnie rozpowszechniania tolerancji poprzez sztukę.
Jestem aktorem.
Nie, ja lubię być aktorem.
Bym obrażony.
No na pewno by się trochę tego, by było mi ciężko, że nie występuję już. Ale dopóki będę chodziła do ośrodka i tego, to będę zawsze chciała brać udział w teatrach. Czy...
Wtedy to bym chyba się zało- załamała, jakbym nie, bym nie miała tego, żeby zagrać.
No na pewno by mi by brakowało w jakimś stopniu.
To raczej nie, nie, nie uważam tego. Jestem do tego po prostu stworzony.
O Jezu, ja bym chyba... Ja znaczy się, ja tak szybko się przywiązuję do tego, co robię i, i szybko. Tęskniłabym naprawdę, byłoby mi bardzo smutno.
Bo życie to teatr, ty dobrze o tym wiesz. Życie to teatr, sam może zagrać też. Bo życie to teatr, ty dobrze o tym wiesz. Życie to teatr, sam może zagrać. Jeszcze głośniej. Bo życie to teatr, ty dobrze o tym wiesz. Życie to teatr, sam może zagrać też. Bo życie to teatr, ty dobrze o tym wiesz. Życie to teatr, sam może zagrać też.